Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnej grze z cyklu gry logiczne na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci grę Baba Is You. Niezwykle popularna w ostatnim czasie gra, co ciekawe robiona przez jedną osobę. Wydawałoby się bardzo mała gra, nie zostanie zauważona, a jednak wygrała, jak widzicie na samej górze, dwa konkursy na tak zwane gry niezależne. Tak, mamy tutaj informację o dwóch nagrodach, mamy też informację, że autor przekazuje dziesięć procent swojego dochodu na fundację charytatywną, co po prostu bardzo się tutaj ceni. Mamy też informację o tym, że co ciekawe gra została stworzona przez narzędzie udostępnione przez firmę Clickteam. Dość takie są popularne te narzędzia, aczkolwiek nie aż tak zaawansowane mogłoby się wydawać jak Unity. Mimo wszystko ta gra jest bardzo prosta, więc została stworzona po prostu w takim, a nie innym narzędziu, jak widzimy tutaj na samym dole. To tak w ramach ciekawostki. Poprzednia gra, na przykład The Pedestrian, którą obecnie ogrywam jako serię na moim kanale, gdzie serdecznie też Was odsyłam do zapoznania się z tą grą, bo jest też niesamowita, została stworzona na przykład w Unity, czyli w zupełnie innym środowisku. Ale to tylko tak na marginesie. Dobra, bez takiego przedłużania myślę, że zacznijmy sobie tutaj nową grę, nową misję. I również muszę Wam powiedzieć, że nie miałem przyjemności styczności z tą grą nigdy wcześniej. To jest po prostu moje pierwsze spojrzenie razem z Wami teraz na tą grę. I to jest tak naprawdę moje pierwsze podejście. Zobaczmy intro. Coś tutaj się pojawia. No właśnie, mniej więcej widziałem, o co w tej grze chodzi, tylko po trailerach. Jest tutaj gra słów, ala takie Scrabble, znane w Polsce Scrabble, gdzie musimy połączyć słowa w taki sposób, aby rozwiązać tą naszą zagadkę, naszą misję. Jak to połączymy? Tak naprawdę to jest dowolność. Właśnie, to jest jeszcze wstęp, takie krótkie intro. Popatrzmy na to. Mamy słowa już takie jak baba, flag, wall, czyli ściana i rock, czyli skały. I teraz mamy dopisek tych słów, czym one są, tak? Czekamy na pojawienie się ostatniego z nich, tak naprawdę najważniejszego. Baba to my. W tym momencie dostaliśmy kontrolę nad post- tytułową postacią właśnie baby, czyli tym tutaj białym stworzonkiem, którym się poruszamy strzałkami, dlatego że baba to my. Te słowa możemy przesuwać. Co ciekawe, mogę wyjść jak gdyby spoza ram tych tutaj planszy, to co by się wydawało planszą, to ja mogę wyskakiwać poza nie właśnie, aby tymi słowami tutaj sterować. Zobaczcie, że skały mogę w tej chwili przesuwać w odróżnieniu do ścian, przez które nie mogę przechodzić. Ale to mogę zmienić w taką postać rzeczy, kiedy na przykład przesunę słowo stop, stop w miejsce słowa push. Teraz skały są stop, stop, czyli zatrzymują, natomiast ściany y, za chwilę staną się Takimi, które mogę przesuwać. O, obecnie, obecnie akurat mogę przez nie przechodzić, bo skały nie są, bo ściany w tym momencie nie są niczym. Nie stoi tam żadne słowo. A w tym momencie będą push, czyli teraz ściany mogę przesuwać. Zobaczcie, że skały w tym momencie mnie zatrzymują, bo tak to po prostu tutaj nadaję. To jest po prostu gra słów, zabawa tymi słowami. No konwencja jest tutaj po raz kolejny arcyciekawa. Trzeba jednak znać troszkę chociaż podstawowy język angielski, aby wiedzieć, które słowo do czego się odnosi, ale mam nadzieję, że tutaj z angielskim problemu mieć nie będę. Dobra, zaliczmy sobie tą misję. Oczywiście jak zaliczymy misję, mam informację o tym, że flaga jest zwycięstwem. Zwycięstwem, czyli wygraniem tego etapu. Tak więc po wejściu w tą flagę otrzymujemy informację, że wygraliśmy. No i tutaj dalej już tego nie ogrywałem. Jedyne co włączyłem to właśnie ten samouczek, który widzieliśmy przed chwilą. No właśnie. Tutaj teraz dalej w to nie... Aha, tak się poruszam strzałeczkami po takiej ala mapie, którą tu widzimy, aż do poziomu pierwszego. Informacja jest o tym, że spac-, spacją zaczynamy ten etap. Tak, spacja, aby wziąć etap pierwszy tak naprawdę i zobaczyć, o co teraz tutaj chodzi. Ściany w tym momencie mnie zatrzymują, ponieważ wall is stop, ale te stop sobie mogę przesunąć, zniszczyć tak naprawdę to słowo, to powiązanie. Teraz przez ściany powinienem móc przenikać. Informację o fladze mamy tutaj. Flaga jest tutaj, słówko is mamy rzucone tutaj, a win mamy tutaj. To, co mi pozostaje tu zrobić, to połączyć te słowa. Mhm, tak aby czegoś nie zepsuć. Flag is i dosuńmy do tego jeszcze słówko win, czyli zwycięstwo. Teraz flaga jest zwycięstwem i tak wygrywamy etap pierwszy. Należą się jeszcze podziękowania tutaj do twórcy tej gry, bo po raz kolejny po prostu napisałem do twórców tej gry, nie kupiłem tej gry, a napisałem do twórców tej gry, że chętnie bym zrecenzował ją właśnie w ramach serii mojej, gdzie sprawdzam gry logiczne, bardzo ciekawe gry logiczne i twórca gry również się zgodził tutaj na nagranie tego materiału, udostępniając mi pełną wersję gry na Steam. Grę oczywiście możecie kupić na Steam, podlinkuję wam ją również w opisie. Tak więc tutaj podziękowania również dla autora, aczkolwiek pewnie tego nie zrozumie, bo nie jest Polakiem, no ale podziękować wypadałoby. Zobaczcie, co ciekawe, nie jesteśmy teraz typu, tytułową babą, bo jesteśmy ścianą w tym momencie. Dokładnie mówi nam o tym to słowo, że wall is you, czyli ścianą jesteś ty. Flaga w tym momencie jest stop. Przez flagę nie możemy przechodzić, ponieważ flaga jest stop. A co jest zwycięstwem? Baba is win, co nie jest jeszcze połączone, aczkolwiek nie widzę tytułowej baby. Pomyślmy, co my tu możemy zrobić. Odsunąłbym te stop. Wtedy bym zrobił, że flaga to ściana. Czy, czy, czy to ma sens? Hmm, pomyślmy. No flagi nie są już stop, więc to, co mogę teraz zrobić, to słówko baba ewentualnie wstawić za miejsce ścian, czyli wall.
Zobaczmy. Nie, to zepsułoby mi poziom. Kiedy jest taki moment, kiedy nie mogę się niczym poruszać, mam możliwość cofnięcia jednego kroku bądź całej misji poprzez restart R. I cofnijmy ten jeden krok. Zostawmy ścianę w spokoju i może zróbmy tak, aby flaga była zwycięstwem, ponieważ flag mamy bardzo dużo, więc wystarczy, że flagę sobie podsunę tu do góry, dosunę słówko win, właśnie słówko is pomiędzy i win na końcu. Teraz każda flaga jest tutaj zwycięstwem, wystarczy, że w nią wejdziemy. Tak, o to tutaj chodziło. Tak więc czasem jak się gdzieś w etapie zatniemy to i tak dalej, nie ma problemu, aby się cofnąć po prostu o jeden krok na szczęście. Idźmy tutaj po kolei numerycznie, czyli wartość trzy. Po drugiej misji zobaczmy sobie misję trzecią. Rzućmy okiem, co tutaj należy zrobić. No właśnie, popatrzmy po kolei. Tu mam zamknięte słówka, że baba to my, a ściany nas zatrzymują. Dokładnie, przez ściany teraz nie przejdziemy. W tym momencie water is sink. Sink, czyli no woda, jeżeli dobrze to tłumaczę. Ok, woda nas zabija w tym momencie. Zrestartujmy sobie nasz, nasz poziom. Restart, czy zrestartować? Tak. Woda w tym momencie nas zabija. A co robią skały? Skały można przesuwać. Oto ja bym sobie skały ustawił po prostu na tej wodzie. Tak, i wtedy woda zostaje zniszczona. Lecz kolejną, jedynie mam jeszcze jedną skałę, co mi nie pozwoli dojść tutaj do tej flagi. Potrzebowałbym co najmniej dwóch jeszcze skał, aby móc dojść do tej wody. Więc ja bym sobie zrobił teraz, pomyślmy, co możemy zrobić z tymi słowami. Rock is push, czyli skały można przesuwać, a flaga jest win. Może zróbmy, że to skała jest win, a nie flaga. Po co nam flaga, skoro możemy sobie zrobić tak, aby to skała była zwycięstwem i się cofnąć po, po prostu z powrotem do naszej skały. Tak jest, o to tutaj chodziło, udało się. Etap trzeci zaliczony, no to idziemy do etapu czwartego. Dość sprawnie na razie nam to idzie. Dopiero osiem minut odcinka. Myślę, że tak do dwudziestu minut pogramy w tą grę, aby zobaczyć też, co dalej gra ma do, nam do zaoferowania, czy poziom trudności tutaj będzie rosnął. Mam, pojawiły się nowe elementy jak czaszki. Nie wygląda to, można powiedzieć, wygląda to troszkę tak przerażająco, ale zastanówmy się, co tutaj mamy. Wszystkie słowa są odkryte. Skały mogę przesuwać, więc te skały od razu mogę tutaj jakby wysunąć. Natomiast co zrobi mi czaszka? Jeżeli wejdę z czaszkę, jest defeat, czyli przegrana od razu, jeżeli dobrze to rozumiem. Słówko defeat, czyli poddanie, przegrana. Więc w, skał- w czaszki byśmy wchodzić nie chcieli. Natomiast mogę przesuwać skały. Tak jest. A skoro flaga jest zwycięstwem, to ja bym sobie Okej, to mi nic nie da, bo dalej skała nas zabija. Zróbmy sobie coś takiego, że... Co mogło być zwycięstwem? Tutaj za bardzo tego nie mogę w sumie poprzestawiać, bo to jest dopchnięte do ściany, więc teoretycznie, mimo że mogę to przesuwać, to tak naprawdę tego nie mogę przesuwać. No właśnie. Co nam daje to, że te skały mogę tutaj wepchnąć? Zobaczmy, co się stanie, jak wejdę w czaszkę. No ginę, ginę, tak jak myślałem. Cofnijmy sobie tylko jeden ten krok, aby być tak, jak byliśmy. Hmm. Co mogę tutaj z... Już wiem chyba, o co tu mo- może chodzić. Muszę odsunąć słówko, z, obojętnie które z tych trzech. Muszę po prostu to słówko odsunąć. Tylko teraz sobie zepsułem tą skałę, wpychając tutaj i już tego raczej nie naprawię. Tak, bo dwie skały mi tutaj nie wystarczą. O to tu chodziło, ale to sprytnie zaprojektowane. Muszę zrestartować poziom, ponieważ tą skałę wypchnąłem tu za daleko. To, co ja muszę sobie zrobić, jeżeli dobrze to rozumiem, to ułożyć te skały trzy obok siebie, po to, aby te skały wypchnęły słówko skull, jakiekolwiek z nich tak naprawdę, czy czaszka, czy którekolwiek z nich. Tak jest, teraz wyłączyłem to słowo, więc w tym momencie czaszka nie powinna być przegraną śmiercią. I tak dokładnie się stało. Mamy gratulacje i zaliczyliśmy poziom czwarty na szczęście. Przejdźmy do poziomu piątego, zobaczmy, co ma nam do zaoferowania. Level piąty, Vulcano. Pojawia się lawa, słówko lawa, która w tym momencie nie... Yy, mamy dwa razy słówko lawa, więc lawa jest w tym momencie gorąca. Jak dobrze rozumiem, gorąca pewnie będzie nas zabijała. Mamy jeszcze jedno słówko lawa, które po prostu tak sobie siedzi samotnie, tak wisi w powietrzu. Mamy jeszcze słowo, że ściany nas zatrzymują, no to jest już standard, jak do tej pory, ukryte tutaj. Mamy też o tym informację, że baba to my. Nie chcielibyśmy tego zepsuć, bo wtedy zginiemy, więc odsunę sobie całe to słowo w lewą stronę. Skały są tylko push, push, czyli mogę je przesuwać po prostu. Przesuńmy więc je tutaj. W tym momencie lawa jest gorąca i za bardzo i tam wejść nie mogę. Skały mogę przesuwać. Ja bym sobie zrobił teraz, że lawę mogę tak naprawdę przesuwać. To chyba byłaby, byłoby dobrą opcją tutaj, aby przesuwać, aby móc przesuwać sobie lawę. Tak więc stwórzmy z tego jeszcze słowo lawa jest push, a nie skały, bo skały już nam nie będą potrzebne. W tym momencie lawę mogę przesuwać, nie wchodząc w nią. Tak samo mogę dojść do flagi, a flag jest win. Co informację mamy o tym tutaj. Tak więc flaga jest win i tak zaliczamy kolejny poziom. Już piąty, piąty, tak jest. Możemy się udać do poziomu szóstego. Spacja, zobaczmy co teraz. Poza limitem. Level siódmy brzmi bardzo ciekawie, ale mamy tutaj dużo elementów. Wróciły do nas czaszki, które w tym momencie są standardowo zabijają nas. Czaszki są przegraną, flaga jest zwycięstwem. W tym momencie rock jest, nas zatrzymuje, ale to nie ma tutaj większego znaczenia, bo skały znajdują się tylko tutaj. Baba to my, to już jest standard, no i ściany też są stop, też nas zatrzymują. Co możemy tutaj wymyślić?
No mógłbym zepsuć słowo wall is stop. Mhm. Mógłbym zepsuć wall is stop, ale mimo wszystko nie dostanę się do tych napisów tutaj, bo skały też są stop. Nie przepchnę tutaj tych skał. Mógłbym przejść wtedy przez ścianę, lecz czy coś mi to da konkretnego? Za bardzo nie widzę w tym momencie. Mhm. No tak, wyłączę ściany spod działania, ale mimo wszystko tutaj ograniczają mnie czaszki, żeby tam dojść. Nie przejdę też przez to. No nie, nie jestem w stanie przejść. Możemy jeszcze modyfikować jedynie słowo, że baba to my. Mhm. Co byśmy mogli tutaj zmienić? Ściana to my? Ale chyba wtedy zginiemy. To chyba nie ma większego sensu. Zobaczmy. Kiedy zrobimy, że ściana to my, to przesuwamy się jednak ścianą. A jednak tak to działa. Myślałem, byłem pewien, że to nie zadziała, że będzie e, przegrana po prostu tego etapu, jako śmierć, a jednak działa. No jedyne, co nam pozostaje, to wejść jakoś w tą flagę, bo wiemy teraz, że flaga to win, flaga to zwycięstwo. Lecz jak dotknąć flagi ścianą, to wcale nie jest jeszcze takie proste. No tu nie mogę wykonać tak naprawdę żadnego ruchu, ani w prawo, ani w lewo, bo tak naprawdę zginę. Więc pomyślmy. Aha, mimo wszystko, że wpadłem w czaszkę, to jednocześnie dotknąłem flagi, więc to było jednocześnie zaliczenie tej misji. Czyli jednak o to chodziło, <laughs> aby wejść po prostu całą ścianą w flagę. O, bardzo ciekawy etap, muszę przyznać. Level siódmy. Mhm. Zobaczmy, co teraz. Baba to my, to już jest standard, natomiast flag nie jest na razie niczym, bo brakuje nam słówka is. Wydaje mi się, że powinienem, ale nie mogę przechodzić przez, też również przez trawę. Dlaczego? Ponieważ grass is stop. W tym momencie ta trawa, która się tu pojawiła, też jest stop, też nas zatrzymuje. Chciałem po prostu wepchnąć słówko flag ponad is, a win na dole. Więc, ale nie mogę tego zrobić, bo tu ogranicza mnie po prostu ta trawa. Ok, ale ściany nie są stop, czyli powinienem móc to jednak zrobić. Myślałem, że ściany są stop, a jednak nie są. Wypchnijmy sobie to dołem, aby nie zablokować się o ściany i wepchnijmy sobie to właśnie ponad słówko is, tak jak pierwotnie to chciałem zrobić. No tutaj ta ściana troszkę mnie strollowała, byłem pewien, że przez nią nie przejdę, a jednak przejść mogę. Dobra, wypchnijmy sobie słówko is, yy, przepraszam, win, słówko win ponad is i teraz mamy dzięki użyciu jednego słówka is dwa skonstruowane tak naprawdę słowa flag is win, czyli wchodząc w flagę, tak, wygraliśmy poziom. Gratulacje i możemy zobaczyć jeszcze jeden. Myślę, że jeszcze jeden, maksymalnie dwa etapy i będę kończył właśnie ten odcinek, ponieważ zbliżamy się do dwudziestu minut. To ma być tylko taki pogląd na tą grę. Gra mi się tu naprawdę przyjemnie.
Mm, aczkolwiek na serię nie wiem, czy ta gra jest aż tak y, ciekawa, żeby robić z nią serię. Powiedzcie, jakiego jesteście zdania. Czy ta gra byłaby na przykład fajna na live'y, aby przechodzić ją sobie od czasu do czasu na live'ach. Wydaje mi się, że to byłby bardzo fajny motyw. Tu mam możliwość dwóch misji od zrobienia. Jednak ta misja jest jeszcze zablokowana, bo brakuje mi trzech takich chryzantem, jakiegoś po prostu kwiata. Nawet nie będę zgadywał, co to za kwiat, ale muszę zdobyć takie trzy kwiaty, a ja jeszcze nie mam żadnego. Wtedy odblokuję tą misję na dole. Teraz natomiast mogę wybrać misję Jezioro, The Lake. Zobaczmy. Ojej, jesteśmy pod samą wodą, jak tutaj widzę. Troszkę mi to przypomina misję z Mario, gdzie pływało się pod wodą, tak stylistycznie, graficznie. I w tym momencie... Aha, to jest jak gdyby poziom w poziomie, po prostu poszliśmy pod wodę. I tutaj wybieram dopiero misję. Misja tutaj jest zero pierwsza, czyli pierwsza misja, którą mogę wybrać. Lodowa woda tak naprawdę. Lodowata woda. Mamy zarówno wodę, po której mogę się poruszać. Jelly is sink. Jelly to będą te ośmiornice. No właśnie. Natomiast woda zabija w tym momencie. Cofnijmy sobie to. Przeczytajmy wszystkie słowa. Ściany nas zatrzymują. Wall is stop. Flaga to zwycięstwo. One, one znajdują się pomiędzy właśnie tymi, to nie są ośmiornice, tylko wypadła mi właśnie nazwa tego, jak się to nazywało. Dobra, Baba is you and sing. Baba is you and sing. No właśnie. Teraz mogę przechodzić przez to, bo nie jesteśmy sink. Mhm. I tu mam jeszcze słówko jedno wall do użycia. Dobra, jelly is sink. Czyli teraz też nie mogę przez to przechodzić. Chwilkę, zastanówmy się. Jelly is sink. Tego tu nie mogę poruszyć bez przy ścianie, ale mogę... Co mogę tu jeszcze zrobić? To słówko wall tak wisi tutaj w powietrzu. Że jesteśmy ścianą. Znowuż byśmy zrobili. Baba is you and wall. Nie, to nie ma tutaj <laughs> większego sensu, bo teraz niczym się nie mogę poruszać. Hmm. Baba is you, wall. Tak chyba też nie. Baba is you. Baba is you. You is... Hmm.
Jeszcze raz, restartujmy ten poziom. Nie mam tutaj jakiegoś pomysłu, nie do końca jestem pewien, co należałoby tu zrobić. Przychodzi mi do głowy, że może chodzić tutaj o to. Nie, o to chyba też tu nie będzie chodziło. Teraz mogę poruszać się przez to, ale dalej nie mogę wejść przez te właśnie ośmiornice. Jelly, właśnie przez te jellyfish. Po angielsku to się nazywa jellyfish. Właśnie na moim rozwiązywaniu słówek z języka angielskiego nie wiedziałem do końca, co to jest jellyfish i teraz mi też wypadło to słówko z głowy. Musiałbym to sprawdzić. Na pewno to nie są ośmiornice, tylko nazywało się to inaczej. Meduzy. Tak, to jest meduza. Teraz przypomniało mi się to słówko. Jellyfish to są meduzy. Tutaj są też osłonięte meduzami, przez które przechodzić nie mogę, ponieważ jelly is sink. Mhm. Baba is you. Ja na chwilę sobie wstrzymam ten poziom i zastanowię się, o co tu może chodzić i za chwilę do was wracam, żeby nie przedłużać tego odcinka tak bardzo. Dobra, zrestartowałem ten poziom od początku, bo już chyba wiem, o co tutaj chodzi. Jeszcze nie zaliczyłem sobie tej misji, ale już wydaje mi się, że rozwiązanie jest prostsze, niepotrzebnie aż tak bardzo to komplikowałem, myślałem. Te sink sobie tutaj po prostu odsuniemy, aby nie być właśnie. Teraz te wall możemy przesunąć, ale z tego nie należy układać tutaj słowa, lecz możemy to wall wykorzystać do tego, aby jedną z tych właśnie meduz tutaj zniszczyć, bo tak to również działa, po prostu zapomniałem o tym, o tej funkcjonalności, o tym mechanizmie, no i tak zaliczyliśmy ten poziom, czyli po prostu wall użyliśmy do tego, aby zniszczyć jedną z tych meduz i dostać się do flagi. Zobaczmy sobie jeszcze jeden z tych poziomów, to już będzie ostatni, ponieważ odcinek trwa dokładnie dwadzieścia minut. Zobaczmy, czy uda mi się to w miarę szybko tutaj przejść. Mamy dość dużo słów, przeanalizujmy sobie wszystkie. Nowością jest tutaj star, czyli to będzie gwiazda. Star to jest gwiazda, ona znajduje się tutaj i star is sink w tym momencie. Rock is push i mamy słówko end, które wisi samo, wolne, nic nie robi. Wall is stop, więc przez ściany przechodzić nie będziemy. Do tego słówka też się dostać nie możemy. Flaga jest zwycięstwem, natomiast flaga widnieje poza też tą ścianą, więc jak gdyby przez ścianę nie przejdziemy, ale mamy jeszcze kilka słówek, do których możemy skorzystać. Mamy słówko crab, a crab widnieje tutaj. Mamy też słówko baba is you. Gdyby udało się zamienić baba is you na crab is you, moglibyśmy poruszać się wtedy krabem. A mamy jeszcze informację o tym, że skull is defeat, czyli po prostu giniemy. No, ten poziom wydaje się tutaj dość trudny. Pomyślmy. Hmm, bo tego baba is you będzie problem tutaj, żeby wyciągnąć to słówko baba, dopóki ściany są stop. Dopóki ściany są stop, nie możemy przejść przez ściany. No, ale tego słówka ściana tutaj w żaden sposób nie przesunę. Mhm. Star is sink. Hmm. Może zepsujmy sobie to. Star is push byśmy zrobili po to, aby móc przesunąć gwiazdę.
Tylko wejdziemy teraz mimo wszystko na czaszkę. Mhm. Ale kiedy rock był push... Okej, one się zniszczyły. One się zniszczyły, bo nagle star był sink i zniszczyło. Zniszczyło tą czaszkę. Okej, możliwe, że o to tutaj chodziło, choć nie jestem pewien. Tak. Teraz wystarczy, że jedną skałą zniszczymy też słówko baba. Ale to nie jest zbyt dobre. Dlaczego? Ponieważ wtedy nie będziemy niczym i przegramy ten poziom. Najpierw krab musiałoby jakimś magicznym sposobem skoczyć na słówko baba. Mhm. Crab is... Mm, crab is... Musiałby słówko crab znaleźć się na słówko baba. Star is już nam nie jest potrzebne. Rock is push. Rock is push. Hmm. Crab is... Nie widzę tutaj jakiegoś możliwości, jakby to połączyć. Brakuje nam jeszcze jednego słówka you. Gdybyśmy mieli chociaż jedno słówko you, byłoby pewnie prościej. Zastanówmy się nad tym jeszcze raz od początku. Jeszcze raz. Gwiazdy teraz nie mogę przesunąć. Gwiazda mnie zniszczy. Przez gwiazdę ginę. Więc ja zrobiłem to w taki sposób, że star zrobiłem, że można przesuwać. A mógłbym też zrobić, że hmm. Star is sink. To się zniszczy. Tak samo możemy zniszczyć oczywiście tą czaszkę, przesuwając po prostu sink na sam dół. Teraz odblokowałem słówko crab. Star is crab to nie ma sensu. Crab is sink to też troszkę nie ma sensu. Crab is push. No, jedyny sens, jaki tutaj widzę, to żeby słówko crab i już chyba wiem. Po to stoi tutaj słówko and, aby z niego skorzystać. Okej, to jest prostsze znowuż niż mi się wydawało, tylko po prostu nie zauważyłem tej zależności. Możemy być przecież dwoma rzeczami naraz, nic nam tego nie zabrania. I tak mogę skorzystać przecież ze słówka crab and baba is you, czyli dwie rzeczy będą naraz mną. Lecz chyba teraz sobie to troszkę zepsułem, ponieważ to crab powinienem podciągnąć do góry, bo teraz nie wejdę. Lecz mogę na szczęście cofać tak się to, i to bardzo dużo razy.
Tak, aż jestem w tym miejscu. Tak, teraz to krab sobie podsunę do góry, bo wtedy nie mógłbym tego przesunąć. Trzeba uważać też na miejsce, aby móc sobie po prostu łatwo to przesuwać. Teraz jestem, powinienem być dwoma rzeczami naraz. Zobaczmy. Tak, dokładnie tak jest. I teraz wystarczy, że pójdę cztery razy w dół i zdobędę flagę. Okej, o to tutaj chodziło, więc po to było to słówko and, czyli i. No gra niezwykle ciekawa, jednak im dalsze poziomy, tym wymaga jednak troszkę większego zastanowienia się. Nie wszystkie etapy tutaj są takie od razu oczywiste. To miał być tylko taki pogląd na tą grę. Gra bardzo przypadła mi tutaj do gustu. Ta minimalistyczna oprawa tutaj graficzna też nadaje swoje, pewnego swojego charakteru. W tym odcinku to już natomiast wszystko na temat gier logicznych. Zapraszam, zachęcam do sprawdzenia innych gier na moim kanale z serii gry logiczne. Dziękuję Ci za uwagę. Liczę oczywiście również na oceny i komentarze tego filmu. Liczę również na subskrypcję mojego kanału. Cześć i do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale.